20 marca w Podkarpackim Zespole Placówek Wojewódzkich w Rzeszowie miało miejsce podpisanie umów na realizację projektu RaP STEAM – Robotyka i programowanie w szkołach podstawowych z terenu województwa podkarpackiego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego Plus. W spotkaniu uczestniczył burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć. Celem projektu jest podniesienie jakości i efektywności oferowanych usług edukacyjnych w województwie podkarpackim, ukierunkowanych na rozwój ważnych na rynku pracy kompetencji w zakresie robotyki i programowania. Działania projektowe mają przyczynić się do znaczącej poprawy jakości i efektywności kształcenia w szkołach w tym obszarze.
Samorząd Województwa Podkarpackiego do realizacji tego programu RaP STEAM Robotyka w województwie podkarpackim długo przygotowywał się. Pomysł zrodził się z potrzeby środowisk naukowych, szkół, dlatego że do tej pory zajęcia z robotyki kosztowały, trzeba było zapłacić. W tej chwili program umożliwia rozwijanie talentów, umiejętności uczniów wszystkich właściwie szkół podstawowych województwa podkarpackiego za darmo, co jest bardzo istotne. Program też umożliwia pokrycie kosztów pracy nauczycieli, to jest dodatkowy plus. I trzecia rzecz, szkoła także otrzymuje narzędzia do realizacji programu. Współczesny świat, świat innowacji, technologii wymaga dzisiaj też troszeczkę szerszego spojrzenia na naukę matematyki. Dlatego wydaje się, robotyka, czwarta klasa będzie bardzo istotne. Tak, dlatego że już od najmłodszych lat trzeba rozpoznawać talenty i też trzeba w sposób ciekawy zachęcać do nauki przedmiotów ścisłych, co później będzie miało przełożenie na też jakość studentów, jakie będą pozyskiwać nasze uczelnie, które cieszą się dużą popularnością, ale też są uczelniami wysokiej jakości kształcenia. Więc województwo podkarpackie wspólnie z samorządami, z dyrektorami szkół zadbało o to, aby przestrzeń do nauki w województwie podkarpackim była jak najlepsza, aby przedmioty ścisłe cieszyły się coraz większym zainteresowaniem.
W województwie podkarpackim z projektu skorzysta ponad 700 placówek.
Tutaj trzeba podkreślić właśnie tą rzecz, na którą zwracamy uwagę, czyli ten zrównoważony rozwój. To nie jest tak, że celowo jakoś wybierano szkoły. Wiadomo, program to też ma swój regulamin, ale dla nas taką bardzo ważną wartością dodatnią jest to, że Mogą włączyć się też małe szkoły, gdzie czasami dołożenie do edukacji dla samorządów jest problematyczne, więc tutaj też, jak słyszeliśmy, wiele wypowiedzi dla samorządów jest to bardzo też ważny zastrzyk finansowy, aby mogli edukację w swoich małych samorządach rozwijać.
Umowę na realizację projektu podpisał m.in. burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć.
Bardzo się cieszę, że mogę być dzisiaj tutaj w Rzeszowie, podpisać bardzo ważną umowę na działania z zakresu robotyki i oprogramowania dla szkół podstawowych. Ponad 700 szkół podstawowych, blisko 140 milionów to są środki pozyskane przez marszałka Władysława Ortyla, marszałka województwa podkarpackiego, ponieważ to z jego inicjatywy, z jego pomysłu do tego realizacji tego programu dochodzi. Jestem dumny i szczęśliwy, że my jako miasto i gmina Sędziszów Małopolski również możemy wziąć udział w tym bardzo ważnym, innowacyjnym programie skierowanym do szkół podstawowych. 11 szkół z mojego miasta, mojej gminy będzie brało udział przez 7 lat, drodzy Państwo, bo tak ten program jest skonstruowany, że 7 lat zestawy związane z robotyką, oprogramowaniem, jak również 30 godzin bezpłatnych godzin dodatkowych na zajęcia pozalekcyjne pokrywanych w ramach tego projektu. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję panu marszałkowi Władysławowi Ortylowi, województwu podkarpackiemu, pani dyrektor Krystynie Wróblewskiej i wszystkim tym osobom, którzy byli zaangażowani w napisanie tego programu, a w tej chwili już do jego realizacji przystępujemy wszyscy, podpisując umowy poszczególnych gmin, tak jak myśmy dzisiaj mieli okazję podpisać.
Projekt przewiduje wyposażenie pracowni w sprzęt komputerowy z oprogramowaniem, zestawy robotów edukacyjnych wraz z akcesoriami, organizację zajęć pozalekcyjnych, warsztatów i obozów robotycznych. W ramach projektu w szkole zostanie wdrożona również innowacja pedagogiczna, informatyka zawierająca treści dotyczące robotyki edukacyjnej i programowania. Działania te będą miały trwały i pozytywny wpływ na rozwój kompetencji uczniów w obszarze robotyki.